Zostałaś.
Moich
Śpiewajcie.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę być do słońca sobie żyć. W tej drodze
Że nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na.
Chcę sławny być, chcę sławny być.
Ja chciałbym być sławny. Ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka. Zemsta Wyspy.
Nie przeczytałem twojego komentarza, Foch. Sorry, memy czytałem, ale faktycznie tutaj, tak, faktycznie był donate i go nie przeczytałem, sorry. E, dobra, tak, to jest dwadzieścia złotych, czyli to jest takie dwie minuty. Okej, dobra, dwie minuty trzeba dodać, dajcie mi chwilę, nie? Ile jest teraz? cztery dwadzieścia, o, cztery dwadzieścia, nice, nice. E, tak, konfigurator. E, odliczenie do czasu, dobra, data i czas startu działania. Um, dobra, cztery dwadzieścia, więc muszę po prostu ogarnąć teraz, żeby nie spieprzyć niczego. Zobaczmy, czy to będzie dobrze, jak tak zrobię. E, nie, dobra, troszeczkę za, za dużo. A tak? Może być cztery dwadzieścia dwa. Dobra, dam, dam tak, o. I teraz będzie git. Dobra, let's go. Oglądamy.
Ech. Cameron, musimy się spotykać tak wysoko?
Przepraszam, Zoe, tylko tu jesteśmy na uboczu, z dala od niezliczonych kamer. Pierwszy punkt na liście!
Nie wiem, nie oglądam Teamu X, bo dla mnie to, to nie jest mój content.
Pozbyć się Scotta!
Ten palant wykopał całe mnóstwo ludzi. Teraz on powinien poczuć ból.
O, poważnie? Zastawiłem sidła na tego wkurzającego rekina, ale złapałem coś lepszego. Dwoje frajerów. Au!
Może przekonam Lightninga, żeby też głosował na Scotta.
Super! Byłoby trzy do jednego bez remisu.
Ekipę Freeza? Nie wiem, po prostu ich nie oglądam, także wiecie.
Na dziś opady palantów z szansą na kujona. I laskę.
Scott?
Zoe, jak miło, że jesteś. Wpadłem na zabójczy pomysł. Spodoba ci się. Ty i ja stworzymy drużynę i wyrzucimy Lightninga.
Tak, oglądałem Nowego Króla Szamanów. Jest fajny odcinek, fajny.
Ty na serio? Au!
Może niespecjalnie się kumplujemy, ale ty to raczej słaba jesteś. Myślisz, że masz jakieś szanse z mega mięśniakiem?
Lepszy mega mięśniak niż mega młot!
Och, naprawdę? Jej! Żeby nie było, uprzedzałem. Rób jak chcesz.
A, nie znoszę, kiedy Scott ma rację!
Dobrze poszło, ale jeśli ktoś nienawidzi cię do żywego, tak jak Zoe mnie, to opłaca się mieć plan B. Dwa punkty, o tak!
Yeah! O, e, Lightning? Mam dla ciebie niezwykle korzystną propozycję. Połącz siły z Zoe i mną. Razem pozbędziemy się strasznego Scotta.
O tak!
Co? Serio? No to świetnie! Do zobaczyska! Poszło łatwiej niż myślałem.
Pokażę wam, gdzie obejrzeć Nowego Króla Szamanów, ale to po tym odcinku.
Brawo! Cześć! Mam dla ciebie propozycję. Super sojusz z baronem von Scottmeisterem. Tak! Zawsze wiedziałem, że ty i ja odbieramy na tych samych falach. Żegnaj, Zoe.
Trajkotali mi coś do ucha, ale ich olałem, bo byłem w strefie rzutu. Hmm, ciekawe co mówili. Nieważne, Lightning idzie dalej, prościutką drogą do finałów. Shibo!
Czas na wyzwanie! Ostatnio zostaliście jawnie wykorzystani, więc dzisiaj chcę wam zaproponować super bezpieczną zabawę.
No to
Będą baloniki, kwiatki i wata cukrowa.
Okej.
To moje sid... E, sidła Camerona! Chris spadł do kolektora.
Dajcie pięciu stażystów i wąż strażacki, ale już! Zaraz cię wyciągniemy!
A ci niewdzięcznicy ostro przegięli! Szefie, pamiętasz swoje wredne wyzwania? Te, które dostały czerwone światło? No, no to zmieniło się na zielone.
Jeden z moich ulubionych będzie teraz, no to zobaczymy.
Będzie boleśnie! No dobra, wystarczy. Słuchajcie, brudasy! Będę was cisnął, aż pękniecie.
<laughs>
Potem zbiorę brudne, połamane kawałki i połamię je na jeszcze mniejsze. W moim finale nie będzie mięczaków. Wyrażam się jasno? Na początek kuchnia!
<clears throat> Gotowanie? A co potem? Turniej warcabów? Au!
I bardzo dobrze.
Milczeć, kiedy ja mówię!
Nikt nie będzie gotowania obrażać.
Dajcie byłego zawodnika totalnej porażki!
O, to D J!
Jej!
Nie! Tylko nie to!
Bardzo dobrze.
Przysiągłem, że póki dycham, moja noga tu nie postanie! Podpisałeś kontrakt, żołnierzu. Macie za zadanie ugotować coś smacznego, a ten tu będzie waszym sędzią. W dwadzieścia minut przygotujecie obiad, korzystając ze wszystkiego, co jest na wyspie. Preferuję lokalne jedzenie. Gotowi?
E, pytanko, mamy dowolność w stosowaniu przypraw?
Do roboty!
Szef chyba nie wie, o czym mówi. Tutaj nie ma żadnego jedzenia. Myśl, Lightning, myśl. Z czego są steki?
No siema, Marek Ogórek.
Z drzew! No, drzewko, dawaj mi steki! A, a, a!
<laughs> Bierzesz na żądanie? Okej, Marcin. Okej, szanuję. Trzeba znowu dodać. cztery siedemnaście, okej.
Uderzenie cię przerasta, kurduplu?
Bardzo śmieszne, Scott. Nie chcę pomocy.
Och, mnie się wydaje, że chcesz. Gadałem z Zoe i odniosłem wrażenie, że trochę się obawia Lightninga.
Serio?
Tak, widzisz, że niezły z niego zawodnik.
Ma dobre warunki fizyczne. W sumie Zoe ma rację.
Dobra, jest git.
Proszę bardzo.
Dzięki, Scott.
Nie, to ja dziękuję. <laughs>
Halo! Niech ktoś poda rękę, prawie wyszedłem! O, o, o nie, o nie! A, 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 za co?
Nie!
Zrobię coś bezpiecznego. Może sałatkę?
Super sałatka.
Przygotuję tartę z toksycznymi grzybami.
Tarto, he? I tak mu to nic nie da. No bo jak to zawsze mawia mój tatko, wymyślne żarcie jest dla palantów.
Ale pychota. <laughs> O Jezus. Czy to przypadek, że macki trafiły się akurat żeńskiej postaci?
Zoe, jak sobie radzisz z kuchnią?
Odczep się, Scott!
Co? Ja tylko... Patrz, bezdomne szczeniaczki!
Gdzie?
Fałszywy alarm to tylko kamienie. Trujący bluszcz dodaje każdej potrawie nieco goryczki.
O, dziękuję, Konrad, ale wolałbym, żeby to było na Tipply, bo tak to muszę ręcznie dodawać czas.
Trzy, dwa, jeden!
No ale dobra, ile jest?
Odłożyć łyżki!
cztery piętnaście, tak to cztery osiemnaście niech będzie.
No, do degustacji! Ruchy, ruchy, ruchy!
Dziś przyrządziłem pyszną tartę!
Dobra, jest git. Dzięki, Konrad.
Mm, z toksycznymi grzybami!
Dalej!
Prezentuję żyjącą sałatkę.
Chudy byk, gdyby mógł zerknąć po odcinku. Okej, okej, zerknę.
Ej!
Postawiłem na włoskie klimaty. Olbrzymie larwowe cannelloni w kremowym sosie. Co ci mówiłem? Masz leżeć. Eee, mam popieprzyć?
Dalej!
Ja przygotowałem tartę z niespodzianką.
Ale biedny D J, że będzie musiał jeść to gówno.
Jak nie zwymiotujesz, to się zdziwię.
No, to na degustatora nie możemy liczyć. Uwaga! Macie sami zjeść to, coście upichcili.
No, całe szczęście.
Zwrócisz, przegrasz. Kto ma żołądek ze stali, a kto będzie haftował? Przekonacie się po przerwie. Oglądajcie totalną porażkę Zemstę Wyspy. No dobra, zawszkodnicy, e? Czas zjeść paskudztwo, które ugotowaliście przed przerwą. Wyzwanie wygrywa ten, kto zje pierwszy i nie puści pawia. Hehehe, kurczę, zapowiada się masakra.
Fajna tarta. Wielkie umysły myślą podobnie. O, patrz! Bloger z balonowy chłopiec online kropka com!
Serio? Gdzie?
Nie, to spróchniały pniak.
Trzy, dwa, jeden. Jedzcie!
Ale mnie swędzi!
Smakowała jak żabi skrzek.
Który to odcinek?
Dlaczego?
jedenasty. Nice. Dobrze, wszyscy żygają, let's go.
Mmm, nie ma to jak dobra, tradycyjna tarta ze zmutowanej żaby.
Dawaj, stary pijany. O, okej. Co teraz myślę o szefie kuchni?
Koniec wyzwania! Wygrał Scott!
No, myślę, że jest spoko, lubię go. Cały czas.
Dlaczego on nie dostanie takiej oto elektrycznej obroży?
Druga część wyzwania. Zabawimy się w łowcę palantów.
Nice.
Sprawa jest prosta. Wy jesteście palantami, ja łowcą. Rozbiegacie się po lesie, ja was tropię. Wygra palant, który pierwszy dotrze do masztu. Życzę powodzenia. Bo wielki łowca palantów może nadać zupełnie nowe znaczenie słowu ból. Armata spaghetti z napędem rakietowym. Mój autorski przepis.
<laughs>
Wystarczy załadować puszkę ostrego spaghetti, obiad gotowy. I po sprawie! O, o, pali! Ha, ha, ha! Ostre! Macie dwadzieścia minut na ukrycie się i paciorek. Na co czekacie?
Gdzie są ci stażyści? Chyba o mnie nie zapomnieli! Ja jestem ich szefem!
Oho, wpuszczają gaz łupkowy.
Co?
Niedobrze.
Znowu? Ratunku! Te grzybki chyba mi zaszkodziły!
Lightninga się nie śledzi! Pozbędę się tej obroży!
Lightning, nie! Obroża ma najwyraźniej jakieś zabezpieczenie. Impuls elektryczny poraża ośrodkowy układ nerwowy. Jak za nią szarpiesz, prąd robi ci auka.
Nie.
Nieważne. Jak nie dopuścić do zamknięcia obwodu?
Jak to jakoś ze mnie zdejmiesz, doprowadzę cię do mety!
Umowa stoi. Wiem! Zrekonfiguruję mój zegarek, żeby wysłał mały impuls elektromagnetyczny. Obejdzie zasilanie i... Voila!
Super! Wywalmy je!
No to ładna wiewiórka kolejna.
Wpadłem na lepszy pomysł.
Obroże? Poważnie? Odkąd wyeliminowano Majka, mam coraz bardziej dosyć tego show. Nie! Szefie! Jestem wątła! Mam alergię na ból! Nie chcę umierać!
Dorwałem cię, palantko!
Dobra, dobra, poddaję się, wygrałeś!
Przestrzegajmy zasad. Może później po nią wrócę. Jak nie zapomnę. <laughs>
Nieprawda, Marcinie, to jest wiewiórka.
Ej, ale takim spaghetti na ryj to bym chciał dostać mimo wszystko. Taki kamshot z bolognese. To jest, to by było dobre. Oho, Zoe się wkurza. Kurde, Bardock teraz. Normalnie teraz to jak Bardock. Kto ogląda Dragon Balla wie, o co mi chodzi. Najpierw była Kel, teraz Bardock. Let's go.
Nadszedł czas zemsty! I mam gdzieś, czy to się komuś podoba, czy nie! <laughs>
Nie ma obroży, nie ma szefa i nie ma problemu. <laughs> Linię mety przekroczę spokojnym i dumnym krokiem.
Bardock, Zoe of Goku. <laughs>
Co tam? Mm. A, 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 a. Ej, ty zapłacisz mi za to! Jak tylko zejdę! <laughs> Dziecinnie łatwe. Palanci są już moi. O proszę!
No, wkurzyłeś wiewiórkę.
Wykiwali mnie!
Ej, no co jest? Nie zostawaj w tyle!
Strasznie mnie mdli! Nie mogę biec! Lightning! Musisz mnie zanieść na metę! Dotrzymaj słowa!
Nie! Sorki jajogłowy! Zwyciężyć może tylko jeden człowiek! Lightning!
Lightning.
E? Zoe? Przecież zrzuciłem ją z klifu. Ta dziewczyna jest jada!
Tak! Zemsta jest słodka!
To jest wiewiórka, Marcin, nie kłóć się ze mną, bo tylko pieniądze tracisz.
Nie wytrzymała ciśnienia.
Hej, jest meta! Wystarczy, że dotknę masztu i wygram to wyzwanie. He? Nie! Nie ty! Nie teraz!
Pan Kieł.
Au! Au, moja kostka! Odczep się ode mnie, dziwolągu! Dlaczego bez przerwy za mną łazisz? Co? Chodzi o ząb? Masz ich setki! Chyba już czas się pożegnać!
I powitać wygraną, tak! Przynajmniej ta pułapka się przydała. Zaraz. Nie wykopałem tego dołu.
Dopadnę cię!
Au!
Pudło!
Nie!
Rety, chyba nabrałem masy mięśniowej. Jestem tak ciężki, że prawie mam zadyszkę. Sipapa, frajerzy! Tak! Pierwszy na mecie! O tak! Zwycięstwo! I kto teraz jest górą, szefie?
Au!
Cameron zdobywa nietykalność!
Co?
Swoją drogą, wiecie, jakby... Gdybym był angielskim youtuberem i mówił po angielsku, wiecie, jaki bym teraz cringe żarcik rzucił? Że come, że ten, jak on ma lightning, że lightning ma come on, come on his back, także, także, no to dobra, oglądajmy dalej.
A co ja zdobyłem?
Obiad!
Au, au! Moja głowa! Moja piękna głowa!
Czas na wyniki, palanty! Jedno z was dziś wyleci, ale nie Cameron, bo jest nietykalny.
To
Mi się wydaje, że poleci szczerze albo stary pijany, albo Zoe. Bo Zoe zaczyna odwalać, to boję się. Zobaczymy.
Lightning miał być nietykalny. Jajo głowy.
A co ja poradzę? Nie moja wina, że przypadkiem ukradłem ci zwycięstwo!
Milczeć! Co do głosowania, zobaczymy. Jeden głos na Scotta, jeden na Zoe, jeden na Lightninga. Decydujący głos dostał...
Dostał, okej, czyli to będzie facet, czyli Zoe jest bezpieczna. Chyba że się tłumacze walnęli.
Scott!
O, okej.
Co?
Czyli Scott? Scott jednak nie będzie w finale. W sumie to mi się nawet podoba, bo nie lubię Scotta. Wkurza mnie. Czyli Zoe, Lightning i mały Bambi. Okej.
Żarty sobie stroisz czy jak?
Okay. No to Zoe to wygra chyba, coś mi się wydaje. No bo nie wydaje mi się, żeby Lightning to wygrał albo młody Bambi. Chyba Zoe to wygra.
To się w głowie nie mieści. Zoe mnie wykiwała.
Rudy się nie dostał, dokładnie.
Nieźle zalazłem jej za skórę. <laughs>
Wybacz, stary. Powodzenia w przyszłym życiu.
Cameron ukradł mi nietykalność i drogo za to zapłaci. Miej się na baczności, gościu. Lightning ma na ciebie oko.
Długo czekałem na to, żeby zostać mistrzem ceremonii.
I jeszcze sobie poczekasz. Chris? Tak, ja tu jestem mistrzem ceremonii.
Wow.
Widzisz, Scott, miotacz wstydu to i upokorzenie, i cierpienie. Więc zorganizowałem ci towarzysza podróży.
Pan Kieł!
W ten sposób
No, wsadził sobie ząb z powrotem, tak jak w Naruto se Uchiha wsadzają oczka.
dziękuję za wrzucenie mnie do dziury z odchodami.
Chris, dobrze, że wróciłeś. Zostawiłem ci trochę tarty.
Szefie, równiacha z ciebie.
Będzie żygał? Yeah, let's go.
Czego się nie robi dla mistrza? <laughs>
Kogo katapultujemy? Ile razy puści pawia, nim spuścimy go po brzytwie? I kiedy wreszcie przestanę haftować? Oglądajcie koniecznie totalną porażkę Zemstę Wyspy!
To na ponad